Cześć, ja jestem Dawid i chciałbym dzisiaj wam pokazać, jak zrobić sztandar w Minecrafcie, taki ikonkę Facebooka, tak jak wcześniej. Że tamten filmik był bardzo słabej jakości. No jeszcze wy się zamknijcie. No i chciałbym was przeprosić za tamten film, bo trochę głupi. Już patrzyłem dzisiaj, łapeczka jedna w górę, druga w dół. Dzisiaj jeden sub zdobyłem, bardzo się cieszę. Dobrze, nie przedłużając, wyłączam sobie game moda, żeby nie było. Dobra. Przepraszam was, że mnie tak ścina. Game moda, zerówka weźmiemy. No już nie jestem na kreatywie, widzicie? No. Dobra. Najpierw robimy takie coś. O tutaj, tak? Na każdej chyba wersjach Minecrafta, nie wiem czy na tym początkowej. Dobra, musimy mieć takie coś. No takie coś. Ikonka Facebooka i nam wyjdzie coś takiego. I wyszło nam coś takiego. Tu mamy to do... Przypo... Lecimy dalej. Teraz musimy taki pasek zrobić. Nie lazury, tylko tak. No. Robimy pasek. I wychodzi też nam coś takiego. Dobrze, idziemy dalej. Tutaj już nam idzie Facebook. Tutaj wkładamy. Powinno być na odwrót. Wkładamy tutaj i tutaj mączka kostną. No i to nam tylko siedem yy, mączki kostnej, a mączkę kostną bardzo łatwo uzyskać z jednej kości. Wychodzi nam aż trzy sztuki, to dobrze. Teraz obramówkę taką, o takie coś robimy. Czyli tu wkładamy i tu wkładamy. I mamy ikonkę Facebooka. Taka sama, taka sama, nie różni się niczym, dobrze. Prosić o subskrypcję. Jeśli wam się ten filmik nie spodobał, to w ogóle, o, nasionko, to w ogóle go nie komentujcie. O, proszę, bo mi trochę się smutno robi, jak jakaś jest jakaś łapa w dół. Hmm, wkurzam się czasem. Dobra. A, wpadnijcie na kanał Lajonowy. To jest bardzo ważne.
Przepraszam, małą przerwę robię. Przepraszam was za małą przerwę, ale tata mnie musiałem sobie zjeść. Dobrze, jak powiedziałem, yy, komentujcie, subskrybujcie, jakiś miły komentarz, wpadajcie na kanał Lajonowy i Natahi, no nie, Natalia Hi, bo to moja siostra też nagrywa. Tylko nie stawiajcie łapki w dół, bo trochę głupi jest mi. Dobrze, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę. Do zobaczenia!